Siemano mordeczki, z tej strony podróżniczy pan Paweł i słuchajcie, ostatni film o Brazylii przyjął się bardzo dobrze, dlatego dzisiaj jestem w supermarkecie i pokażę wam ceny żywności, jakie są w Brazylii. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy, słuchajcie, od chleba. Chleb e, taki tradycyjny, można powiedzieć, taki domowy, dwadzieścia sześć reali za kilogram. Tutaj w Brazylii pieczywo liczy się za kilogram. Tu macie bułki czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt za kilogram, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt za kilogram. Tu macie, słuchajcie, wypieki słodkie, e, croissant z czymś tam pewnie w środku, pięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Tutaj macie z czekoladą pięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Generalnie ceny są podobne. Donaty tak samo, pięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Jeśli chodzi o takie pieczywo bardziej, um, można by powiedzieć, sztuczne, takie oni na to nazywają pão francês, to macie y, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt za kilogram. No i mniej więcej ceny są w podobnym zakresie. Tutaj macie, zobaczcie, wybór różnych chlebów tostowych. No to taki chleb na przykład, on jest nazywany chlebem takim domowym, taki chleb babuni, można by powiedzieć. No, on jest dość napompowany, to jest taka, taka gąbka, można by powiedzieć. On kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt i to jest czterysta pięćdziesiąt gram produkt. Jeśli chodzi o taki bardziej artesanal, czyli taki bardziej zdrowszy, gdzie jest taka zdrowsza mąka, no tutaj szesnaście dziewięćdziesiąt za taki chlebek. Tutaj macie, słuchajcie, chleb trochę z niższej półki, on kosztuje osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za bochenek. I to są wszystko chleby takie tostowe. Tak samo tutaj macie bułki, słuchajcie, one są takie miękkie, to są takie bułeczki po prostu pompowane, one kosztują osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za, za takie opakowanie. Tutaj macie, słuchajcie, kochani, jogurty. Activia to jest pół, osiemset gramów, ona kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o taki malutki Activia bez smaku, trzy pięćdziesiąt. A tutaj zobaczcie, macie jakieś tam inne marki lokalne, to na przykład taki dziewięćset gram jedenaście pięćdziesiąt, albo taki, o słuchajcie, bez cukru z jakiejś tam jeżyny piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli jogurty, no to na pewno mleko i zobaczcie, mleko, macie różne wybory, tutaj są mleka trzy procent, mleko mniej kaloryczne, jakieś tam odtłuszczone i tak dalej. No to słuchajcie, przykładowo takie mleko tutaj, e, chyba wydaje mi się, że to jest takie lekko odtłuszczone w połowie, semi, to jest siedem sześćdziesiąt dziewięć za litr. Jeżeli chodzi o takie mleko bardziej z normalnej półki, no to macie na przykład Betania, to jest mleko pięć trzydzieści za litr.
Kawa, słuchajcie, w Brazylii najpopularniejszym produktem eksportowym jest kawa. No i macie na przykład najpopularniejsza lokalna marka Malita, tradycjonalna, dwieście pięćdziesiąt gram, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o takie kawy z większej półki, no to tu macie Melita, jakaś tam, ja, się, ja nie jestem kawoszem, więc się na kawie nie znam, ale tu macie dwadzieścia cztery reale za dwieście pięćdziesiąt gram. No i kawa powiedzmy taka, e, Starbucksowa, tu akurat jest Kolumbia, jakieś tam inne odmiany kawy, to macie dwadzieścia dziewięć trzydzieści sześć za, e, dwieście pięćdziesiąt gram. Masło i margaryna. Słuchajcie, tutaj macie margarynę. Cena jest, e, za pół kilo, e, sześć osiemdziesiąt, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za margarynę. Jeśli chodzi o masło, takie prawdziwe, tradycyjne masło, to macie dwadzieścia siedem reali za pół kilo. Od razu znalazłem jeszcze Red Bulla. Zobaczcie, Red Bull czterysta siedemdziesiąt trzy mililitry, czyli powiedzmy pół litra, kosztuje siedemnaście reali. Taki mniejszy trzysta pięćdziesiąt pięć kosztuje trzynaście pięćdziesiąt. Słuchajcie, jeśli chodzi o sery w Brazylii, przykładowo sto osiemdziesiąt gram parmezan, dwadzieścia osiem reali. Tu Wam pokażę takie bardziej tradycyjne sery, co możecie znać. Mozzarella. Tu jest cena za kilogram pięćdziesiąt reali. Szynka gotowana trzydzieści siedem reali. No teraz jest promocja na trzydzieści reali. Tu macie szynka pierś z indyka czterdzieści dziewięć reali w promocji za kilogram. Zobaczcie, ser typu Gouda. Zobaczcie, cena za ten kawałek to jest czterdzieści jeden reali, cena za kilogram sto czterdzieści pięć reali. Zobaczcie, ser camembert, jakaś tam marka lokalna, pewnie importowany, albo marka President, którą znamy w Polsce, dwadzieścia pięć reali, sto dwadzieścia pięć gramów. Także no ja uważam, że sery w Brazylii to jest, e, ogólnie masakra, ceny są bardzo duże, ale opinię zostawiam Wam, dajcie znać w komentarzu, a ja idę dalej szukać produktów. Słuchajcie, jeśli Brazylia, to na pewno ryby i tu macie na przykład tilapia za pół kilo czterdzieści siedem, e, brazylijskich reali, merluza pół kilo czterdzieści brazylijskich reali. Mniej więcej te ceny wyglądają w taki sposób. Tu macie filet z pangi trzydzieści trzy reale za pół kilo. Jeśli chodzi o takie bardziej rybki takie specyficzne dla, dla tego regionu, to tutaj są jakieś tam specyficzne rybki i ceny kształtują się około sześćdziesiąt, od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu reali za osiemset gram takiej ryby. Słuchajcie, znalazłem jeszcze łososia, więc macie taki kawałek łososia. Yy, i on za pięćset gram kosztuje osiemdziesiąt trzy reale.
Taki bardziej z wyższej półki, no to będzie sto piętnaście reali za pół kilo łososia. Oczywiście, oczywiście to są produkty mrożone. E, nie znalazłem tutaj w tym sklepie produktów e, świeżych, świeżych ryb, ale na pewno na lokalnym markecie, gdzie przyjeżdżają e, po prostu z połowów rybacy, tam na pewno ceny będą dużo tańsze. Jeśli chodzi o kurczaka, to słuchajcie, yy, znalazłem tylko mrożone tak samo. Tutaj nie ma w tym sklepie kurczaka yy, świeżego, więc macie takie piersi z kurczaka mrożone, kilogram dwadzieścia pięć reali. Yy, no i w sumie tyle, taki droższy tutaj kosztuje trzydzieści pięć reali za kilogram. W Brazylii podstawą diety to jest ryż oraz fasola. I teraz zobaczcie, ryż, taka popularna marka Tijon. Kilogram tego ryżu kosztuje siedem reali. E, jeśli mówimy o fasolce, no to taka fasolka do gotowania. E, czekajcie. No to taka fasolka tutaj kosztuje dziewięć pięćdziesiąt za kilogram. Słuchajcie, tu macie olej. Olej ze słonecznika dwadzieścia trzy reale za dziewięćset mililitrów. Olej z kukurydzy, w Brazylii bardzo duży przemysł kukurydziany, osiemnaście reali za dziewięćset mililitrów. I olej sojowy, tutaj macie sojowy, zwykły, dziewięćset mililitrów, dziesięć reali. Tutaj od razu mamy cukier, słuchajcie, kilogram cukru kosztuje tutaj trzy osiemdziesiąt reali. Jeśli chodzi o taki cukier brązowy, to macie siedem osiemdziesiąt za kilogram. Po drugiej stronie od razu mamy makaron. Słuchajcie, makaron penne dziewięć osiemdziesiąt za pół kilo. Yy, tu mamy takie bardziej świderki, cztery pięćdziesiąt za czterysta gram. Jeśli chodzi o taki yy, makaron zwykły, powiedzmy rosołowy, jak my to nazywamy, no to macie makaron yy, cztery osiemdziesiąt za pół kilo. Przechodzimy tutaj do części z owocami i warzywami. Zobaczcie, taki podstawowy produkt brazylijski to jest e, limonka. I tu macie pięć reali za kilogram. Jeśli chodzi o pomarańcze, pomarańcze w ogóle w Brazylii to jest trochę skomplikowana rzecz. Tu macie takie pomarańcze polskie, tego koloru, co my znamy w Polsce. E, I one są importowane stąd, e, importowane z, z innych krajów i one kosztują szesnaście reali za kilogram. I słuchajcie, pomarańcze brazylijskie, czyli tak zwane pomarańcze pera, to jest produkt lokalny, on kosztuje sześć reali za kilogram. I tutaj od razu ciekawostka, w Brazylii najpopularniejszym drinkiem jest caipirinha. Ona jest robiona z cukru, limonki i wódki albo kasiasy.
I tutaj od razu macie kasz, wódka przy, w ogóle przy pomarańczach i przy limonkach, śmieszna rzecz. I ona kosztuje za litr trzydzieści osiem reali. Jeśli chodzi o ananasy, no to cena tutaj za pojedynczy ananasik osiem reali. Kolejna ciekawostka, zobaczcie tutaj automat do wyciskania świeżego soku. I tutaj macie sok z pomarańczy i sok z kokosa. Sok z pomarańczy pół litra dziesięć reali, litr siedemnaście reali, sok z kokosa pół litra czternaście reali i litr osiemnaście reali. Zobaczcie, tutaj już jest wyciśnięty. Tu można sobie wziąć buteleczkę i wycisnąć od razu. Jabłka, słuchajcie, jabłka importowane, takie, nie wiem jak to się nazywa, Marlene może, eee, czternaście reali za kilogram. Tutaj macie, słuchajcie, uwa, czyli e, winogrono, osiem reali za pół kilo. Tutaj macie e, takie tomacinho, to są takie po prostu pomidorki koktajlowe i to kosztuje za taką paczuszkę, ona ma sto osiemdziesiąt gram, kosztuje osiem reali. Kokos. Kokos tutaj jest za jednego i to jest trzy reale. Zobaczcie tutaj nektarynki za kilogram dwadzieścia pięć reali, w promocji dwadzieścia reali, e, brzoskwinia dziewiętnaście reali za kilogram, e, śliwka, taka można powiedzieć, to jest nasza śliwka, dwadzieścia reali za kilogram i gruszka, gruszka portugalska, tutaj się tak nazywa, oczywiście wszystko importowane, dwadzieścia trzy reale za kilogram. Jak już tutaj jesteśmy, no to oczywiście arbuz. Arbuz, cena za kilogram trzy reale. Mango. Mango w Brazylii to też jest ogólnie bajka, macie tutaj różne mango. Takie najbardziej popularne wydaje mi się, że to jest Palmer i to jest cena trzy dwadzieścia za kilogram. Tutaj mango rosa, ono jest trochę inne w środku, trochę słodsze, siedem reali za kilogram. I jakieś tam mega takie duże mango kosztuje pięć reali za kilogram. Tu jest tak, taki owoc zwany mamą, ale to generalnie można przetłumaczyć jako papaja, pięć sześćdziesiąt za e, kilogram. Tutaj dalej, słuchajcie, mamy e, takie produkty jak e, abacaxi, czyli takie ichniejsze awokado. Brazylijczycy, słuchajcie, nie mają takiego awokado znanego z guacamole, z filmów meksykańskich, więc oni bardziej używają tego abacaxi. To abacaxi, ono jest ogólnie słodsze w środku i ono kosztuje czterdzieści reali za kilogram. Zobaczcie cenę. Masakra. No i tutaj na dole zobaczcie na przykład melonik cztery, trzy pięćdziesiąt za kilogram.
I tutaj z tyłu, słuchajcie, banany, bananki. Cena jest taka. W ogóle w Brazylii też mamy dwa rodzaje bananów. Ma, znaczy na, na pewno mamy wiele rodzajów bananów, e, tylko są takie dwa generalne rodzaje, czyli banan, banana prata, czyli banan słodki. On kosztuje, tutaj macie, słuchajcie, cenę osiem dziewięćdziesiąt za kilogram. I banany, e, banana da terra, e, czyli banany warzywne. Słuchajcie, one wyglądają tak. One są takie duże. Nie będę wyciągał, bo tu, e, o tutaj, słuchajcie, możecie zobaczyć. One są takie duże, twarde i je się gotuje albo smaży. I tutaj cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Przejdźmy, kochani, do warzyw. Warzywa. Yy, ziemniak, batata lavada albo batata inglesa, to się tak nazywa i na, nasz, nasz ziemniak u nich się nazywa w ten sposób i on kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Teraz, słuchajcie, jest grudzień, jest tydzień przed świętami, więc będzie dużo promocji. Ogólnie ceny są troszeczkę wyższe zazwyczaj. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram e, za ziemniaka. Słuchajcie, marchew cenoura, marchew pięć reali za kilogram. Tutaj macie, nie wiem jak to się nazywa po polsku, cukinia chyba, taka malutka, czy jakiś tam kabaczek. E, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Burak sześć reali za kilogram. Jeżeli chodzi o kapusta, kapusta czerwona, kapusta biała, repollo e, pięć dwadzieścia za kilogram. Zobaczcie tutaj na dole dynia, sześć reali za kilogram. I z drugiej strony mamy takie produkty, o, na przykład zobaczcie imbir, zobaczcie imbir, dwadzieścia sześć reali za kilogram. I tutaj dalej idąc, zobaczcie, em, o, tu na przykład ziemniak słodki, sześć reali za kilogram. Tutaj macie kalarepa chyba, tak to się nazywa po polsku. Yy, nie, to też jest ziemniak słodki, inna odmiana, sześć reali. No mniej więcej tak wyglądają te ceny i od razu tutaj zobaczcie, mamy jajka. Jajka trzydzieści sztuk, taka wielka, wielka paczka jajek, kosztuje dziewiętnaście reali. Więcej warzyw, słuchajcie, także ten, y, pomidorki, oni mają dwa rodzaje, czy tam trzy rodzaje pomidorów, taki najtańszy to jest sześć reali za kilogram. Tutaj macie ogórek, y, te ogórki są takie większe, one ogólnie smakują, mam wrażenie, że gorzej od tych naszych polskich, y, cztery reale za kilogram. Tu macie inne pomidor, jedenaście reali za kilogram. Nie mam pojęcia, jak to się nazywa po polsku, pięć reali za kilogram. Cebula pięć reali za kilogram. Z drugiej strony macie, słuchajcie, czosnek. Zobaczcie na to. Czosnek trzydzieści pięć reali za kilogram. Cebula czerwona sześć reali za kilogram. Papryka zielona pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. I ciekawostka, tutaj nie widzę, ale papryka yy, czerwona kosztuje około trzydzieści do czterystu reali za kilogram, więc generalnie oni mają swoje produkty i produkty importowane i trzeba wiedzieć, co kupować w Brazylii.
Zobaczcie, kolejna ciekawostka, tak jak wam mówiłem, papryka zielona i papryka czerwona, dwadzieścia dwa reale, więc zobaczcie, jaka jest różnica w cenie. A tu macie papryka amarela, czyli żółta, to macie siedem reali za kilogram. Nie, przepraszam, siedem reali za sto pięćdziesiąt gram, czyli za taką paczuszkę, za jedną papryczkę. A tu macie cenę za kilogram dwadzieścia dwa reale za czerwoną. I jakiś tam ogórek japoński, e, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Jeśli chodzi tutaj o inne produkty, to nie wiem, co wam mogę jeszcze pokazać. Tutaj są jakieś zieleniny. Wydaje mi się, że jakbym pokazał pietruszka, e, dwa pięćdziesiąt e, za taki pęczek i, i taka sałata cztery reale. I słuchajcie, wina i alkohole. Ogólnie pokażę wam tutaj takie jedne z e, takich najpopularniejszych, mm, najzwyklejszych win, to na przykład marka Chilena z Chile, trzy Tres Medallas, Sauvignon Blanc kosztuje czterdzieści sześć reali. Tu macie na przykład wino czerwone, Carmenere, też czterdzieści sześć reali z tej samej marki. Tu macie pięćdziesiąt reali, już marka chileńska trochę wyższa. No i tutaj ceny już ogólnie idą w górę, siedemdziesiąt, sto i tak dalej. Jeśli chodzi o wina argentyńskie, no to na przykład takie wino bardzo popularne w Argentynie, siedemdziesiąt trzy reale za butelkę. I pokażę wam w tym momencie alkohole takie bardziej pite w Polsce. Więc na przykład macie Johnnie Walker czerwony Red Label, osiemdziesiąt reali za siedemset pięćdziesiąt mililitrów. E, jeśli chodzi o na przykład, zobaczcie, Ballantine's, taki dwunasteczka niebieski, sto trzydzieści reali za siedemset pięćdziesiąt mililitrów. I tutaj zobaczcie, Ballantine's zwykły dziewięćdziesiąt pięć reali za litra. I na przykład wódka Absolut sto dwadzieścia reali za litr. I Jack Daniels za litr sto pięćdziesiąt reali. Słuchajcie, jeśli chodzi o alkohol, to nie mogło zabraknąć browarów. Corona trzysta trzydzieści mililitrów sześć pięćdziesiąt. Heineken, bardzo popularne piwo w Brazylii. Uważam, że jego smak jest lepszy tutaj niż w Europie. sześć reali za trzysta trzydzieści mililitrów. Tutaj mamy Stella Artois i to jest też popularne piwko, trzy, sześć reali za trzysta trzydzieści mililitrów. Budweiser pięć trzydzieści za trzysta trzydzieści mililitrów. Jeśli chodzi o e, napoje, napoje, słuchajcie, e, macie Coca-Colę. Coca-Cola dwulitrowa dziewięć e, reali i Guarana, czyli taki produkt bardzo popularny, to jest taki e, napój brazylijski, on kosztuje siedem osiemdziesiąt za dwa litry. I tutaj oczywiście, słuchajcie, od razu woda półtorej litrowa trzy, e, trzy pięćdziesiąt.
Słuchajcie, ostatnia kategoria, produkty e, domowe, do e, na przykład mamy tutaj proszek do prania, najpopularniejsza brazylijska marka Ovo. To taki, powiedzmy, podstawowy proszek, dwadzieścia sześć reali za kilo sześćset. I zobaczcie, taki proszek znany u nas, Vanish, a to jest jeden kilogram. E, on kosztuje czterdzieści pięć e, reali brazylijskich, e, więc są, różnice cenowe są bardzo duże. No i takie produkty do higieny osobistej, to zobaczcie, na przykład dezodorant najpopularniejszy Nivea, e, szesnaście reali, sto pięćdziesiąt gram. E, takie większe, gdzie się płaci mniej, no to macie na przykład za, tu jest dwieście pięćdziesiąt za dwadzieścia pięć reali. E, na przykład pasta do zębów, wydaje mi się, że te Colgate Total dwunastka to jest taka najpopularniejsza. E, dziewięćset gram, e, jedenaście reali. Jeśli chodzi o mydła, no to na przykład macie mydło w kostce, e, najtańsze kosztuje dwa reale, dwa czterdzieści, e, a takie, przepraszam, najtańsze kosztuje tak naprawdę dwa reale, a takie powiedzmy z wyższej półki Dove z jakimś tam kremem kosztuje cztery pięćdziesiąt. I tutaj słuchajcie, znalazłem jakieś tam mydła. Generalnie w supermarka-, supermarketach nie znajdziemy takich popularnych marek jak Rexona czy jakieś tam inne, e, powiedzmy żele do kąpieli, tak jak w Polsce. Tutaj macie przykładowo, nie wiem, jakaś marka Lux Botanicals, ona kosztuje dla dwieście pięćdziesiąt mililitrów, kosztuje jedenaście reali. E, Dove krem, takie kremowe, no to macie szesnaście reali za dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Na przykład Palmolive tak samo szesnaście reali za dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Przepraszam, tak, osiemnaście reali dwieście pięćdziesiąt mililitrów. To by było, słuchajcie, na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie w komentarzach koniecznie, jaka jest Wasza opinia, jeśli chodzi o ceny w Brazylii. Drogo, tanio, nie wiem, zostawiam to Wam. E, dzięki serdeczne za oglądanie. Zasubskrybujcie mój kanał koniecznie, dajcie łapkę w górę, napiszcie jakikolwiek komentarz, e, żeby algorytm YouTube'a po prostu podał ten film dalej. Ja udaję się do kasy. Dzięki serdeczne, miłego dnia. Na razie. Hej!